Dzisiaj rano, kiedy szedłem sobie do pracy, do biura, natknąłem się na takim skwerku na dwóch osobników lekko podchmielonych, którzy bez żadnego, jak to się mówi, obciachu, obalali tam butelkę wina marki Wino. Nie wiem, czy taka marka jeszcze funkcjonuje, ale za moich czasów bardzo, bardzo młodych była taka. I kiedy patrzyłem na nich, zastanowiło mnie to, że mnóstwo ludzi tam przechodzi, wielu ludzi to widzi i kompletnie ich to nie obchodzi. Przecież po pierwsze, ci ludzie robią publicznie rzecz niezgodną z prawem, bo nie wolno publicznie spożywać alkoholu. Po drugie, robią rzecz złą, ponieważ dają przykład młodym ludziom, jak nie powinno się funkcjonować w życiu. Po trzecie, marnują czas, ponieważ zamiast gdzieś pójść do pracy, nic nie robią, pewnie i na tę butelkę wina gdzieś wyżebrali pieniądze. Ale nikogo to nie obchodzi, kompletnie nikogo. Natomiast jeżeli ktokolwiek w naszym kochanym kraju wybije się ponad przeciętność, nie daj Bóg, no to natychmiast mu siadają na głowę i zaczyna się <clears throat> fala hejtu i nienawiści. A skąd on ma pieniądze? A na pewno ukradł. A oczywiście to jest nieuczciwe. A tak nie wolno. A ja tak nie mam. I tak dalej, i tak dalej. Jeśli oczywiście dotyczy to pola, które nazywa się światem, niewiele mnie to obchodzi. Niech się biją między sobą, ich sprawa. Ale kiedy przeskoczymy szybko na poletko zwane Kościołem, oto tutaj mamy dokładnie to samo, ku mojemu zaskoczeniu. Wystarczy, że ktoś powie dobre kazanie. O, ktoś mu go napisał, na pewno od kogoś odgapił to kazanie. No bo przecież sam nie mógł takiego dobrego kazania powiedzieć. Poczekajmy, jakie będzie następne i kolejne, wtedy się okaże, jaki to oszust. Nie daj Bóg, jak ktoś organizuje jakąś konferencję. A kto mu pozwolił? A pod jaką to egidą? A skąd wiadomo, kto to są ci nauczający? A w ogóle żadnych konferencji w Nowym Testamencie nie było. <laughs> To jest najlepsze.